Siemanko, witajcie. Ciąg dalszy prac przy Esie. Co teraz? Hmm, ostatnio robiłem wyciek yy, przy piaście. Wyciek oleju z mostu. Yy, zrobiłem go, zalałem świeżym olejem most i pojawiły się kolejne wycieki. Yy, jak widzicie, rozebrałem tutaj krzyżaka. Yy, teraz biorę się, tutaj rozebrałem tą jedną flanszę. Teraz biorę się za tą drugą flanszę. Muszę to rozebrać całe. Jak już to mam tak obrócone, żeby po prostu to całe rozkręcić, uszczelnić na nowo i, i po prostu poskładać na nowych uszczelkach, albo będę wycinał uszczelki, albo będę to składał na silikonie, albo kupię, jeśli gdzieś dorwę. Wszystko się okaże. Yy. No i będę to składał z powrotem, żeby po prostu do tego nie wracać. Jak już to mam rozebrane, to od A do Z to zrobić, uszczelnić i żeby to było zrobione dobrze. No i tyle, no. Będę działał dalej. Jak widzicie, no próbuję to jakoś wszystko doprowadzić do stanu używalności, ale co chwilę jakieś newsy wychodzą. Ale cała zima przede mną, także będę sobie to tu pomału składał, żeby na wiosnę wyjechać już w pełni sprawnym S M. Myślę, że tyle. Jak będę dalej coś składał, to będę nagrywał kolejne filmy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Siemanko, witajcie. Dogrywam wam mm, kolejny materiał, żeby po prostu nie robić osobnego filmiku. Jak widzicie, musiałem wyciągnąć dyferencjał, rozebrać półosie, bo bez rozebrania półosi nie jestem w stanie tego wyciągnąć. Po prostu, bo to się jak gdyby zazębia i nie jestem w stanie tego szarpnąć do góry, jeśli półosie są w moście. Więc półosie zostały zdemontowane. Tam leży dyferencjał. Jak widać, kawał żelastwa. siedemdziesiąt kilo to waży. Ledwo się mi to udało stamtąd wyszarpać, żeby to wyciągnąć na zewnątrz. Tam się okazało, że po prostu te zębatki, ten wieniec po prostu tutaj chrobotał, więc sobie to rozebrałem całe, poskładałem. Teraz już jak gdyby to tutaj fajnie chodzi w rękach. Wcześniej jak gdyby to się nie dało tym obrócić, bo tam po prostu obcierało. Więc to sobie poskładałem. Dałem nowy uszczelniacz tutaj pod ten kołnierzyk. Tutaj mamy korek wlewu, też będzie uszczelniony. Tu po prostu jest to uszczelnione. Nie dość, że wyciąłem sobie uszczelki, to jeszcze dodatkowo to tutaj na silikonie poskładałem.
Co dalej? Tu muszę to jeszcze wy, wyczyścić dobrze, odtłuścić. Wytnę sobie uszczelkę pod ten kołnierz tutaj. Już mam zamówiony, zamówiony mam arkusz. Prawdopodobnie dzisiaj dojedzie, więc to będę wycinał. Co dalej? Tutaj mostem sobie po prostu wyjechałem spod ciągnika, żeby lepiej było to założyć, bo wyciągałem to, ten dyferencjał jeszcze jak most tutaj był wstawiony i się strasznie z tym upociłem, żeby to wyszarpać, ale się udało, ale stwierdziłem, że do samego założenia z powrotem tego dyferencjału yy, wyjadę sobie mostem spod ciągnika z racji, żeby po prostu to złożyć na raz, a nie bawić się z tym, zwłaszcza że tutaj będę miał obsylikonowane to też. Będzie uszczelka, ale też będzie silikon dany. I więc żeby się z tym po prostu nie, nie zapętlić i nie rozbierać tego po trzy razy, bo gdzieś to tam będzie klinowało, tylko po prostu wezmę i yy, tak jak mówię, no tu mam dojście do tego, jeszcze mogę sobie go troszkę odsunąć, żeby było dojście i może nawet w, w dwie osoby to zrobimy, żeby po prostu to było yy, jednorazowy strzał i żeby to pasowało i nie trzeba było tego czy, yy, rozbierać, znowu czyścić, smarować na nowo silikonem i bla bla bla. Także yy, mam to już wyczyszczone, odtłuścić, wyciąć uszczelkę, poskładać. Tu w środku też sobie już to troszkę wyczyściłem yy, z tego starego oleju, tam były też jakieś opiłki metalu, yy, także resztki jakiegoś z tego silikonu starego. Także po prostu sobie to obczyściłem już. Yy, więc jak już się wziąłem za ten most, to chciałem go zrobić od A, od A do Z, bo tutaj prawdopodobnie też podciekało z tego, z tego uszczelnienia tutaj. Także chcę to wszystko zrobić już jak gdyby od A do Z, żeby do tego nie wracać. A czy mi się uda? Sprawdzę, jak poskładam i zaleję olejem. Wiadomo, jeszcze muszę półoś poskładać, tu mam jedną. Yy, wiadomo, że też muszę to znowu uszczelniać. Ostatnio robiłem wyciek, uszczelniałem, było fajnie, nic nie ciekło, no ale okazało się, że są inne wycieki, więc musiałem to rozebrać jeszcze raz. Więc jeszcze raz to będę składał. No myślę, że tyle, no. Jak będę miał poskładane, to może coś nagram, ewentualnie dalszy etap będę nagrywał, żeby po prostu, by, żebyście byli na bieżąco z postępu pracy. Dzięki za oglądanie, za komentowanie. Jeśli się podoba, zostaw łapkę, suba. Będzie to motywacją do dalszego działania. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych. Cześć.